Witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko i zapraszam was na spotkanie w ramach yy, La Ligi Santander. Yy, mierzymy się z Rayo Vallecano, jak ostatni mecz był jeden do zera. A teraz weźmy udział sobie w konferencji przedmeczowej, a to jest w ramach kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego Real Madryt, sezon pierwszy.
Gracias por su paciencia.
Teraz jeszcze sobie do...
Las aventuras comenzarán enseguida.
nagrałem. Oddzielnie teraz w ramach kariery nagramy. Przedłużymy tę serię.
Damos por terminada la rueda de prensa. Gracias por su tiempo.
Dobra, ustawimy sobie żółtą piłkę. Ostatnio właśnie grali żółtą. Ustawienia gry. No chyba... Miałem... Już wszedłem, bo mnie tu w nerw było. Później wrócę do domyślnych. Ustawia później domyślnych. A najpierw... O! Tą grali, więc tą ustawiamy. I zacznij.
Biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach jeszcze przed spotkaniem, dziś szykuje nam się starcie piłkarskich gladiatorów. Zapraszamy na Estadio de Vallecas. Witamy! Dziś mamy okazję komentować dla Państwa spotkanie rozgrywane na Estadio de Vallecas. Pogoda dopisała, niech też spiszą się piłkarze. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
O.
A przed nami ciekawie zapowiadający się mecz hiszpańskiej La Liga. Rayo Vallecano zmierzy się z Realem Madryt.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Spośród wszystkich piłkarzy obecnych dziś na murawie największe zainteresowanie wzbudził ostatnio właśnie Luka Modric. Krążą słuchy, że coraz poważniej rozważa ogłoszenie sportowej emerytury. Jeśli tak istotnie by się stało, oznaczałoby to dla klubu, jeśli nie rewolucję, to na pewno bardzo poważną zmianę.
Tak, na chwilę obecną trudno nawet sobie wyobrazić drużynę bez niego, ale wygląda na to, że menedżer będzie musiał niebawem do tego wyobraźnię zmusić. Czy zdoła go zastąpić? Na pewno nie zmarsz.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois, Casemiro oraz Luka Modric zagrają na środku pomocy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema.
cztery trzy trzy. cztery cztery dwa ustawiam na puchar.
Rusza więc pierwsza połowa.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Jest za linią obrony, uwaga!
Szlak.
Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie, a ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Modric teraz przy piłce.
Karny!
Jedenastka, proszę Państwa. Zaraz może być po remisie.
No, było. Chłopie, było. A.
To może nam otworzyć wynik. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Było mnie faulować w polu karnym? Nie było.
Zobaczmy to jeszcze raz. Tuż przed strzałem spojrzenie ukradkiem na bramkarza i chyba wtedy już było wiadomo, gdzie trafi ta piłka.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Dobra, nie robimy wyniku.
Świetne wejście. Piłka odebrana.
Było mnie nie faulować. Ale oni faulują, panie sędzio, co pan...
Suniec skrzydłem z piłką przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Robi się coraz groźniej. Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Przy piłce Eden Hazard. Dobra okazja. Hazard. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Kurde mać.
No tak, nie udało się dobrze uderzyć głową przy takim kryciu. Unai Lopez.
Unai Lopez holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach.
Nie.
Piłkę ma teraz Modric. Okazja do strzału. Było tak blisko, ale nie. Nie ma jednak bramki. Jest! Gol! Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej. Gdzie tutaj była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Plum.
Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w dwustu procentach.
Na razie dwa zero. Wciąż prowadzi piłkę. A teraz będzie dobra okazja.
Kurde mać.
Bramka! Jest! Radamel Falcao!
Aj.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Jak to mówią, ta zniewaga krwi wymaga.
Karim Benzema ma teraz piłkę, pewnie poszuka miejsca do strzału. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Ależ robotę zrobiło teraz krycie. Dzięki temu piłka po tym uderzeniu głową ląduje daleko od celu.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki. Tylko co z tego, że mają większe posiadanie piłki, skoro mają mniej bramek od rywala? Może popatrzmy, muszą to strzelić.
I broni bramkarz, coś niebywałego!
Kurwa.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Doskok do rywala i po akcji. Falcao. Tylko minuta dodatkowego czasu. To już koniec pierwszej połowy, w której królewscy po...
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Błąd teraz Modricza. Przechwycona piłka. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Moim zdaniem niczego mu nie brak, ale musimy na chwilę przerwać.
Nie do wiary! Tu mogło być naprawdę groźnie. Atakujący zostaje powstrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Twarde wejście, ale bez faulu. Stracili teraz piłkę. No nie, tak nie można podawać. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Teraz okazja, są koledzy, może... Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Nie wiem, dlaczego zawodnik wydaje się być zdziwionym. Chyba pamięta, że dostał już ostrzeżenie, więc skąd ta reakcja?
Piłkarze już tak mają, niezależnie od tego.
Benzema, czy zdoła to strzelić? I znowu gol dla Realu. Rozochocili się królewscy, prowadzą dwiema bramkami.
Zobaczmy jeszcze raz ten błąd, który doprowadził do straty gola. W takich sytuacjach lepiej po prostu wykopać piłkę i nie ryzykować.
A więc mamy trzy do jednego. Niebawem będziemy dla Państwa transmitować inne ciekawe starcie w hiszpańskiej La Liga Santander. Rayo Vallecano zmierzy się z Cadiz.
Nie wiem jak państwo, ale ja...
Falcon! Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Świetna interwencja, znowu są przy piłce.
Strata, muszą uważać. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Ależ interwencja w polu karnym! Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Poradził sobie, minął z wodem. O, i to był książkowy odbiór piłki. Oj, obrońca teraz zawiódł, dał się ograć. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Z autu teraz Real.
Kiepsko dziś dla Realu wygląda statystyka posiadania piłki. Ale cóż z tego, skoro przecież to oni prowadzą. Inne rzeczy mają naprawdę mniejsze znaczenie. W końcu ważny jest cel główny, zwycięstwo na zakończenie spotkania, a nie jakieś bicie rekordów w statystykach meczowych.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Daleka piłka z rogu. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. I strzał na bramkę! Spokojnie teraz interweniuje Courtois.
Czekajcie, muszę poprawić, bo mi się ten... O. Teraz jest chyba prościej, mi się wydaje. Albo i nie. Czekajcie, teraz będzie prościej. O. Aha, jest prosto, jest prosto w miarę. Git. Jak nawet trochę krzywo, to nie, nie zwracajcie uwagi, bo to ciężar komórki robi swoje i niestety nie będzie prościej.
Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Próba odbioru i przerwany atak. Uwaga, Jovic, będzie groźnie. Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinson nada. Głęboko w pole karne zagrywa. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Ale strzał zablokowany.
Mistrzowski teraz odbiór we wła... Sędzia gwizdże w tym meczu po raz ostatni.
Okej, wygrywamy.
Królewscy inkasują dzisiaj trzy punkty.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans stronie przeciwnej. Piękny popis strzelecki drużyny, która dysponuje obecnie najlepszym atakiem w całej lidze. Aż chce się oglądać i mam nadzieję, że ta drużyna zachowa ten styl do końca sezonu.
Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć, za chwilę jeszcze wywiad pomeczowy. A w meczu wam bardzo dziękuję. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarze. Do usłyszenia w wywiadzie pomeczowym teraz jeszcze.
Dobra okazja, a za...
Okej.
Me gustaría darle las gracias por prestarse hoy a responder estas preguntas.
To będzie chyba morale wyższe.
Gracias otra vez.
Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć. Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie.